Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kąciku dobrej książki. Dzisiaj mam dla was, jak zwykle, pozycję niebanalną, ciekawą, interesującą, nietuzinkową, a przede wszystkim zabierającą nas do świata, który zamieszkują stworzenia, które znamy, ale o których wydaje mi się kompletnie nie mamy pojęcia. Znamy je tak tylko powierzchownie. I to też nie wszystkie. A mianowicie książka, która opowiada nas, nam o ptakach. Ptaki są tematem tej książki. Tytuł książki, Jej wysokość Gęś, opowieści o ptakach. Autorem jest pan Jacek Karczewski. Książka prezentuje się ładnie, liczy sobie około 400 stron. Nie jest to grubasek, nie jest, nie jest też chudzinką ta książka. Jest opatrzona pięknymi zdjęciami. Pyk, proszę bardzo. Naprawdę, rewelacyjne zdjęcia. I proszę, cudowne. E, niesamowite zdjęcia. Co tu mamy jeszcze? Niesamowite historie, niesamowici bohaterowie. E, naprawdę niesamowici. O, proszę, i Maskonur się trafił. Maskonur. Maskonur, tak? Narodowy jakiego e, państwa? Islandii, bardzo dobrze. Tak. E, książka naprawdę niebanalna. Przede wszystkim trafiła w moje ręce przez przypadek. Jest taka moja ulubiona księgarnia w Rybniku, która nazywa się Orbita, i tu reklama, i dlaczego nie, bo mogę, bo tak chcę, polecam. Orbita, której współwłaścicielem jest pan Janek, pan Jan dla niektórych, i który tak naprawdę. No, wchodzę do księgarni zawsze i on mówi: Mateusz, książki są, czekają, ale jeszcze mam dla ciebie coś takiego. I zawsze tak jest. On zawsze dla mnie ma coś jeszcze innego ciekawego, i bardzo często korzystam z jego rady. I on mówi ja mówię, słuchaj, co masz tam? No, co ciekawego. Dawaj, dawaj, zobaczę, mam jeszcze chwilkę. On mówi o ptakach książkę. Zrobiłem takie oczy takie. Mmm? mówi jak, jak? O ptakach? Ale co o ptakach? Co ja wyglądam na kogoś, kto się interesuje ptakami. On mówi nie, słuchaj, weź, usiądź, przewertuj kilka stron. Mnie ta książka po prostu zabrała w świat, którego nie znałem, ale pochłonęła mnie całego. No ja mówię, no dobra, no to jak ciebie pochłonęła. Ja chętnie zobaczę, przeczytam, zerknę przynajmniej na nią. Siadam na kanapie, wertuję książki, oglądam zdjęcia, wertuję kartki, oglądam zdjęcia, czytam kilka wersów, jedną stronę, drugą, trzecią, czwartą, może i nawet piątą i szóstą i mówię, biorę. Biorę, bo czuję, że to będzie to. Że to jest książka, na którą tak naprawdę, którą chcę przeczytać. Chcę wiedzieć, jak jest, znaczy, nie tyle wiedzieć, już sam język napisania tej książki. To, co autor zrobił, jest rewelacyjnie. Myślę, że udało mu się to w 100%. procentach. Przede wszystkim zainteresował czytelnika ptakami, opowiada o nich z pasją, gdyż zajmuje się tymi ptakami całe życie, kocha je i opowiada. To jest tak, jak ktoś ma pasję, czymś się interesuje, pochłania to jego całe życie i o tym nam opowiada, to my też w to wchodzimy. I ta książka właśnie tak jest napisana, że wchodzi się w nią całym sercem, opowiada naprawdę ciekawe historie, nie wiem, czy wiecie, ale niektóre ptaki, szczególnie te gęsiowate, powiedzmy tak ja je nazwę, łabędzie, gęsi, kaczki, wiążą się ze sobą tak jak ludzie na całe życie. Jedna kobieta, czy jeden mężczyzna, tu jeden, jeden partner, jedna partnerka i aż po grób. Na dobre i na złe. Jest taka tutaj opowieść o ptakach, o, o łabędziach, że łezka się zakręci wokół. Przynajmniej mi się zakręciła bardzo wzruszająca opowieść. Ale nie powiem wam za wiele, bo chciałbym, żebyście przeczytali, sięgnęli po tą lekturę. Autor też wydał drugą książkę, też o ptakach, ale nie powiem wam jeszcze o niej, nie zdradzę tytułu, bo jeszcze jej nie przeczytałem. Leży na półce, grzecznie czeka na swoją kolej, a teraz jesteśmy tutaj. Jej wysokość gęś, gęś, jej wysokość gęś, opowieści o ptakach. Trudny zlepek, prawda? Y jest też historia, jest ciekawa opowieść o mewach. To są, naprawdę, to są, to są takie skurcze Tacy piraci w świecie ptaków. Naprawdę. I bezlitośni. Jest też szpaki. No, cudowny ptak, naprawdę. Szpak to jest, no ja nawet nie wiedziałem wielu historii o szpaku. I nie powiem wam jakich, ale naprawdę nie wiedziałem. Ciekawostką jeszcze jest, że tak naprawdę ptaki, i my mamy ze sobą bardzo wiele wspólnego. Przede wszystkim mamy czaszkę, taką samą budowę. Poza tym, że one mają dziób, a my mamy usta jako otwór gębowy. One mają, my mamy ręce, one mają skrzydła. Mają kręgosłup, tak jak my. E, nawet mają serducho takie jak my, tylko że różni się wielkością. E, uwielbiają rozmawiać ze sobą, gadać o wszystkim, tak jak my gadamy o wszystkim, jak się spotkamy, jak te przekupki i taki też tak mają, spotykają się, rozmawiają ze sobą o wszystkim. Naprawdę o wszystkim. Druga sprawa jest taka, i ciekawostka też jedna. O, właśnie, powiem wam, bo tu jest nawet przypomnienie z, na, z tyłu tej książki, co też intryguje, bo gdyby nie wróbel, nie byłoby przecież kogo? Jacka z Parała z Karaibów, ani Edith Piaf z Paryża. Nie wiem, czy wiecie, ale Mozart Piękny pogrzeb wyprawił swoją przyjacielowi, a jego przyjacielem był nie kto inny jak szpak. Ptak, szpak. A szpaki to naprawdę nawet klasa. Wielka klasa. No i Emily Dickinson w jednym ze swoich wierszy napisała, że nadzieja to jest to coś z piórami. To coś z piórami. Myślę, że autorowi udało się zabrać w świat czytelnika, bo my wchodzimy cali w tę książkę, naprawdę. Wchodzimy w świat ptaków, strona za stroną. Bardzo szybko się tę książkę czyta. Owszem, fajnie ją podzielić na takie etapy, bo jest dany gatunek ptaka i my o nim czytamy, później przerwa, następny dzień, kolejny i tak dalej. Można sobie fajnie poukładać w głowie albo przypomnieć niektóre spotkania z ptakami w lesie. Ech, no i tyle. Zachęcam Was do przeczytania tej lektury. No, Rewelacyjna. Naprawdę lepszej książki o ptakach nie czytaliście. I mówię to naprawdę z, z dobrego serducha, bo to jest książka warta przeczytania. No i na koniec takie coś, że, taka ciekawostka, że z ptakami nas łączy ponad 50 genów odpowiedzialnych za co? Za mowę, muzykowanie i śpiewanie. I jeszcze wiele, wiele innych rzeczy, o których dowiecie się właśnie z tej książki. Jej wysokość gęś, opowieści o ptakach. Polecam bardzo serdecznie i w ogóle czytajmy, czytajmy, czytajmy. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was gorąco. No pewnie, że gorąco, bo już coraz cieplej. Mamy maj. Koń, skończył się weekend majowy, ale jest coraz cieplej. Hmm? Pa!